Dzień dobry, cześć. Mówi do Was Aneta Kułakowska, radczyni prawna, blogerka, podcasterka i autorka e-booków. Witam Was w czterdziestym piątym odcinku podcastu Projekt Spółka z o o. Jest lipiec, czas wakacji, a ja być może dokładnie w momencie, gdy tego słuchacie, nie jestem na urlopie. Regeneruję się, odpoczywam i przy okazji planuję kolejne odcinki. Już we wrześniu zaczynam nagrania z gośćmi, ekspertami, którzy na co dzień pracują ze spółkami z o o. Będziemy rozmawiać o praktycznych aspektach ich działania, perspektywy codziennej pracy, realnych wyzwań i doświadczeń. Zapowiada się naprawdę ciekawie. A skoro już jesteśmy w wakacyjnym klimacie, to dzisiejszy temat idealnie wpisuje się w letni czas. Kto właściwie udziela urlopu członkowi zarządu? Czy może to zrobić sam? Czy potrzebna jest uchwała, zgoda wspólników, a może rada nadzorcza? A co jeśli zarząd jest jednoosobowy? Zaraz wszystko wyjaśnię, będzie konkretniej z przykładami. Zostańcie ze mną. Zdarza się, że członek zarządu pełni swoją funkcję na podstawie umowy o pracę. I choć nie jest to moim zdaniem rozwiązanie idealne, to jest bardzo powszechne. Tyle tylko, że gdyby członek zarządu był zwykłym pracownikiem, to nie byłoby żadnego problemu. Wystarczy podpis przełożonego i po sprawie. A co jeśli sam członek zarządu jest tym przełożonym, albo wręcz jedynym członkiem zarządu? No i właściwie tutaj pojawia się klasyczny dylemat. Kto reprezentuje spółkę wobec członka zarządu? W przypadku wielu czynności, jak na przykład zawarcie umowy o pracę z członkiem zarządu, przepisy kodeksu spółek, a konkretnie artykuł dwieście dziesięć paragraf jeden mówią jasno. Potrzebny jest pełnomocnik powołany przez zgromadzenie wspólników lub działania Rady Nadzorczej. Niektórzy próbują przenieść tą samą zasadę również na sytuację udzielenia urlopu. Ale czy słusznie? Pomocą przychodzi tu orzecznictwo. I tak, Sąd Najwyższy w wyroku z dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące trzeciego roku, sygnatura jeden P K sto pięćdziesiąt łamane przez dwa orzekł, że udzielenie urlopu wypoczynkowego członkowi zarządu spółki z ograniczoną odpowiedzialnością przez innego członka zarządu jest skuteczne i nie wymaga zatwierdzenia przez Radę Nadzorczą. Czyli jeśli w zarządzie zasiada więcej niż jedna osoba, to jeden członek zarządu może udzielić drugiemu urlopu. I nie potrzeba do tego ani uchwały wspólników, ani działania Rady Nadzorczej. To stanowisko znajduje też potwierdzenie w jednym ze starszych orzeczeń Sądu Najwyższego z dziewięćdziesiątego ósmego roku. jeden P K N pięćset dwadzieścia siedem łamane przez dziewięćdziesiąt siedem. Wtedy Sąd Najwyższy również uznał, że udzielenie urlopu mieści się w granicach zwykłego zarządu i może być dokonane przez członka zarządu w imieniu pracodawcy. Ale co w sytuacji, gdy zarząd jest jednoosobowy? No właśnie, to najczęstszy przypadek budzący wątpliwości. Bo czy można samemu sobie udzielić urlopu? Moim zdaniem tak. Jeśli taka osoba ma zawartą umowę o pracę i przysługuje jej prawo do urlopu wypoczynkowego, to może samodzielnie zdecydować o terminie jego wykorzystania. Ale oczywiście to nie oznacza, że może po prostu zniknąć na dwa tygodnie bez słowa. Taki jednoosobowy zarząd musi zadbać, by nieobecność nie zakłóciła działania spółki, zorganizować zastępstwo, jeśli to konieczne, i zapewnić ciągłość komunikacji oraz zarządu nad bieżącymi sprawami spółki. Może to zrobić samodzielnie, bez dodatkowych formalności, o ile podejdzie do tematu odpowiedzialnie. W tym miejscu chciałabym wspomnieć o wyroku Sądu Najwyższego z dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego. dwa P S K P siedemdziesiąt łamane przez dwadzieścia jeden. Sprawa dotyczyła członkini zarządu, która została zwolniona dyscyplinarnie, między innymi za nieusprawiedliwioną nieobecność w pracy. Ona sama twierdziła, że przebywała wtedy na urlopie, który udzieliła sobie sama. Sąd jednak uznał, że nie miała prawa tego zrobić. Dlaczego? Bo jak stwierdził Sąd Najwyższy, udzielenie urlopu to jednostronna czynność pracodawcy. A skoro pracodawcą jest spółka, to taka decyzja musi pochodzić od zarządu jako organu albo od osoby wyraźnie do tego upoważnionej. Samodzielne udzielenie urlopu przez członka zarządu nie spełnia tego kryterium. Tym bardziej, że nie była ona jedynym członkiem zarządu. Co ciekawe, sąd dodał też, że jeżeli taka praktyka była wcześniej tolerowana, to może to mieć znaczenie dla oceny winy pracownika, ale nie zmienia to faktu, że formalnie samo udzielenie urlopu nie jest zgodne z prawem. To ważne, zwłaszcza w kontekście odpowiedzialności dyscyplinarnej. Dlatego warto w tym miejscu przejść do kilku pra- praktycznych przestróg i dobrych zasad działania. Po pierwsze, nie przenośmy bezrefleksyjnie artykułu dwieście dziesięć paragraf jeden Kodeksu Spółek Handlowych na urlopy. Ten przepis dotyczy czynności prawnych takich jak na przykład zawieranie umów. Tymczasem udzielenie urlopu to decyzja bardziej kadrowa, mieści się w ramach zwykłego zarządu i ma inny charakter. Po drugie, prowadźmy dokumentację. Jeśli członek zarządu sam sobie udziela urlopu, na przykład w zarządzie jednoosobowym, warto to udokumentować. Wystarczy wewnętrzny wniosek o urlop podpisany i złożony do akt osobowych. Taka forma będzie pomocna przy ewentualnej kontroli. Po trzecie, współpracujmy w ramach zarządu. Jeśli zarząd jest wieloosobowy, dobrze jest ustalić wewnętrzną procedurę urlopową. Kto komu udziela urlopu, kto odpowiada za zastępstwa, jak wygląda dokumentowanie decyzji. Dzięki temu unikniemy nieporozumień i zadbamy o przejrzystość. Na koniec krótkie podsumowanie. Członkowi zarządu może udzielić urlopu inny członek zarządu. To bezpieczne i poparte orzecznictwem Sądu Najwyższego. W zarządzie jednoosobowym sytuacja jest bardziej wrażliwa. Samodzielne udzielenie urlopu budzi wątpliwości prawne, choć w praktyce bywa stosowane. Lepiej jednak zadbać o udokumentowanie decyzji i rozsądne działanie. Nie trzeba angażować Rady Nadzorczej ani zgromadzenia wspólników, o ile nie wchodzimy na grunt czynności prawnych. I najważniejsze, dbajmy o dokumentację i praktykę zgodną z zasadami kadrowymi. To oszczędzi wielu kłopotów i to nie tylko przy okazji urlopów. To wszystko na dzisiaj. Jeśli macie ochotę sięgnąć po więcej tematów związanych ze spółką z o o, zapraszam serdecznie na stronę projekt spółka z o o kropka p l. Czekają tam na Was linki do moich blogów, profili w mediach społecznościowych, możliwość zapisania na newsletter oraz transkrypcję wszystkich odcinków podcastu. Na stronie znajdziecie również sklep z e-bookami, checklistami i gotowymi wzorami dokumentów. Zachęcam też do subskrypcji mojego kanału na YouTube oraz podcastów w ulubionej aplikacji. Wszystkie przydatne linki, jak zawsze, znajdziecie w opisie pod nagraniem.
Jeśli ten odcinek okazał się pomocny, dajcie znać. Wasze komentarze, polubienia i udostępnienia naprawdę pomagają mi dotrzeć z podcastem do szerszego grona odbiorców. Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mówiła Aneta Kułakowska, a montażem zajęła się Agnieszka Kułakowska.